Frygia i jej bogowie. Wprowadzenie. Wyobraźmy sobie Azję Mniejszą sprzed trzech tysięcy lat, krainę gór, dolin i kamiennych miast, w której spotykają się wpływy wschodu i zachodu. Właśnie tam istniała Frygia, państwo i kultura, które odegrały ważną rolę w dziejach religii i myślenia symbolicznego. Frygijczycy przybyli tu z Półwyspu Bałkańskiego pod koniec drugiego tysiąclecia przed naszą erą, a ich stolica znajdowała się w Gordionie. Choć zachowało się niewiele tekstów frygijskich, ich religię znamy dzięki przekazom greckim i rzymskim oraz odkryciom archeologicznym. Im. Kim była Kybele? W centrum religii Frygii znajdowała się jedna postać, Wielka Matka, bogini natury, życia i płodności. Frygijczycy nazywali ją Kybele. Była symbolem ziemi jako żywej siły, która rodzi, karmi i pochłania. Czczono ją jako matkę bogów i panią gór, zwierząt i roślin. Jej świątynie budowano często w pobliżu skał i zboczy gór, bo wierzono, że właśnie tam jest szczególnie obecna. A? Wyobrażenia i symbole Kybele. Kybele wyobrażano siedzącą na tronie, w otoczeniu lwów, symboli dzikiej, nieokiełznanej siły natury. Często trzymała klucz, znak władzy nad wnętrzem ziemi i nad tajemnicą życia. Nie była boginią łagodną. Była potężna, pierwotna i budząca respekt, jak sama natura. A? Kult i rytuały. Kult Kybele był bardzo emocjonalny i rytualny. Towarzyszyły mu procesje, muzyka bębnów i fletów, taniec i trans. Nie chodziło o rozumowe wyjaśnianie świata, lecz o jego intensywne przeżywanie. Religia Frygii była religią doświadczenia, a nie doktryn. Y? Attis, śmierć i odrodzenie. Z Kybele związana była postać Attisa, młodego boga roślinności, śmierci i odrodzenia. Jego mit opowiada o śmierci i powrocie do życia, co symbolizuje cykl przyrody, obumieranie zimą i odradzanie się wiosną. Święta ku jego czci łączyły żałobę i radość, opłakiwano śmierć Boga i świętowano jego powrót. T. Agdistis i siła chaosu. W mitach frygijskich pojawia się także Agdistis, dzika, pierwotna istota związana z chaosem natury. Jego ujarzmienie symbolizuje przejście od dzikiej siły świata do porządku kultury i religii. Men i porządek kosmosu. Innym ważnym bogiem był Men, bóg księżyca, czasu i losu. Był postrzegany jako strażnik porządku kosmicznego i sędzia ludzkich spraw. Węzeł gordyjski. Z Frygią związana jest legenda o węźle gordyjskim, splątanym węźle, którego nie dało się rozwiązać. Aleksander Wielki przeciął go mieczem, rozwiązując problem w sposób radykalny. Od tego czasu węzeł gordyjski oznacza wyjątkowo trudny problem. M. Znaczenie filozoficzne.
Religia Frygii pokazuje świat jako żywy organizm pełen cykli przemian, śmierci i odrodzenia. To jeszcze nie filozofia, ale już krok w stronę refleksji nad strukturą rzeczywistości. Między mitem a rozumem, właśnie tam znajduje się Frygii. A? Zakończenie. Frygia jako państwo zniknęła, ale jej bogowie i symbole przetrwały w kulturze europejskiej. Uczy nas, że zanim zaczęliśmy pytać, o dlaczego świat istnieje, najpierw nauczyliśmy się go przeżywać.